Zrobimy wyłom w tym systemie. Po tych wyborach Polska będzie już inna. Teraz, te lata najbliższe, poświęcić ratowaniu ojczyzny, tworzeniu nowego, przyjaznego obywatelowi prawa. My jesteśmy kolonią. Kontrolę nad naszymi pieniędzmi mają obce korporacje i banki. Bezpieczeństwo państwa jest w ruinie. Wszyscy zrobimy to samo. Wszyscy pójdziemy walczyć o nasze dzieci i wnuki.
Poranek jaki cichy, dzień powoli wstaje, moje miasto budzi się. Słońce purpurą już okryło czarne dachy, złoto zaraz zmieni je.
Witam bardzo serdecznie wszystkich przybyłych na dzisiejszą konwencję wyborczą.
Do hymnu. Chciałbym teraz zaprezentować koleżanki i kolegów startujących z listy numer 7 okręgu 14. Elżbieta Borowska, proszę.
Dobry wieczór Państwu, nazywam się Elżbieta Borowska, mam 27 lat, pochodzę z Kobylanki pod Gorlicami, jestem z wykształcenia politologiem, zajmuję się ochroną dziedzictwa kulturowego i tym właśnie chciałabym się zająć w Sejmie, a także działaniem na rzecz transparentności władzy. Dziękuję Państwu.
Maciek Prostko, numer 2 na liście.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Maciej Prostko, mam 27 lat, pochodzę z Łącka, tego Łącka od Śliwowicy. Z wykształcenia jestem prawnikiem, zajmuję się prawem w sposób zawodowy, zajmuję się prawem cywilnym, prawem rodzinnym. Na co dzień dotyka mnie problem przewlekłości postępowania sądowego i tym właśnie chcę się zajmować w Sejmie. Chcę zmienić system prawny w Polsce, chcę pracować nad reformą systemu sprawiedliwości.
Dziękuję. Jarek Gliński, numer 4 na liście.
Jarosław Gliński, lat 41, żonaty, żona Barbara, dwóch synów, Jakub i Michał. Od 2010 roku jestem dyrektorem zespołu szkół w Koniuszowej oraz nauczycielem matematyki i informatyki. Poprzednio pracowałem jako nauczyciel matematyki w Krużlowej, Winczarowej, Ważce oraz równolegle uczyłem kilku przedmiotów w zespole szkół zawodowych w Grybowie. Moja działalność publiczna rozpoczęła się w 2006 roku, gdy po wygranych wyborach samorządowych objąłem mandat radnego Rady Powiatu Nowosądeckiego. Kolejnym krokiem było założenie przeze mnie Stowarzyszenia Wspierania Aktywności Lokalnej, którego byłem pierwszym prezesem. W 2015 roku objąłem mandat radnego Rady Miejskiej w Grybowie. Jako poseł na Sejm chciałbym zająć się głównie oświatą, kulturą i sportem, ponieważ większość moich dotychczasowych aktywności, wykształcenie, a także doświadczenie zawodowe związane jest z tymi właśnie dziedzinami działalności państwa. Jako że nie jest mi obca praca urzędnicza, będę także dążył do właściwej dbałości o majątek państwa, do partnerskiej współpracy ze wszystkimi gminami i powiatami, uproszczenia procedur załatwiania spraw w urzędach. Moje hasła wyborcze to nauczyciel dla ucznia, nie dla papierów oraz władza w ręce samorządu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Amadeusz Kwiatkowski, numer 8 na liście, również tutaj grybowianin.
Witam wszystkich serdecznie, nazywam się Amadeusz Kwiatkowski. Mam 26 lat, pochodzę z Winczarowej. Z wykształcenia jestem magistrem wychowania fizycznego. Obecnie robię doktorat na WF-ie w Krakowie. Prowadzę tutaj w Grybowie Uczniowski Klub Sportowy Gladiator. W Sejmie chciałbym się zajmować zgodnie z moim wykształceniem i zainteresowaniami głównie sportem i turystyką. Dziękuję.
Dziękuję. Piotr Bielski, pozycja numer 16.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Piotr Bielski, mam 45 lat, mieszkam w Nowym Sączu. Z wykształcenia jestem politologiem. Pracowałem w Straży Granicznej ponad 20 lat i z racji tego chciałbym się w Sejmie zajmować bezpieczeństwem wewnętrznym i zewnętrznym państwa, odbudową silnej armii i obrony terytorialnej kraju. Chciałbym także zająć się zdecentralizacją policji, a także związaniem jej ze społecznościami lokalnymi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Listę zamknie kolega Szczepan Zygmunt. Prosimy bardzo.
Dobry wieczór Państwu, nazywam się Szczepan Zygmunt, jestem żołnierzem zawodowym, od 23 lat służę w armii, pracuję obecnie w 25. Brygadzie Kawalerii Powietrznej jako kontroler ruchu lotniczego. Przepraszam. Jako poseł chciałbym zadbać o to, aby naród polski cieszył się z życia, był radosny i uśmiechnięty. Ktoś może powiedzieć tak, jest was za mało, nie dacie rady, oni są zbyt silni. Nic bardziej mylnego. Jest nas co prawda garstka. Jesteśmy młodzi, ambitni, uczciwi, szlachetni i posiadamy siłę. I wiemy, że damy radę zmienić to, co od 25 lat niszczy was i nasz kraj. Dziękuję.
Zmiany ordynacji wyborczej, zniesienia progu referendalnego, systemu prezydenckiego. Zwyciężymy tylko wówczas, kiedy zmienimy system, kiedy zmienimy konstytucję. Wybór sędziów sądu tego szczebla podstawowego w wyborach powszechnych. Wybór prokuratora generalnego w wyborach powszechnych.
Polska budzi się z naszymi marzeniami, szumem ulic woła mnie. Polska budzi się.
Koniec z nepotyzmem i z kumoterstwem. Zmienimy to.
My nie obiecujemy, bo my nie kłamiemy. My nie obiecujemy, bo szanujemy obywateli. A teraz do roboty, wszyscy razem, po Polskę!
Potrafisz Polsko!
Powoli wstaje, moje miasto budzi się. Słońce purpurą już okryło czarne dachy, złoto zaraz zmieni je. Idę ulicą pustą, sławie co nad nami, za tę ciszę, za ten świt, że jesteś obok mnie, że nie poddałaś się, za tę chwilę, która jest.